Are you out? Are you out there?
Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy czwartek, tak więc no zaczynamy, powiem Wam, kolejnego vloga. No a dzisiaj, moi drodzy, będziemy robić gofry. Także ja idę po gofrownicę, wyciągam i robię ciasto do gofrów i smażymy gofry. Powiem Wam, że już dawno nie robiłam, nie wiem jak tam moja ta gofrownica. Także no, zobaczymy. Także idę i działamy, robimy gofry dzisiaj. A teraz jak widzicie, zabieram się za robienie czegoś. A czego? Będziemy robić gofry. Także ja już tu część składników dałam. Jeszcze muszę dodać olej i 2 jajka do tego, do mąki i mleka. Także więc dodaję to, zmiksuję osobno białka i działamy. Wyciągam gofrownicę i jedziemy z goframi. No i ciasto na gofry już prawie gotowe, tylko muszę jeszcze wymieszać te białka właśnie z resztą właśnie tego ciasta. Także ja sobie tutaj za chwilę to wymieszam łyżką na spokojnie i będziemy smażyć. Zaraz wyciągam gofrownicę. I oto tak działamy. Zobaczcie, już mamy 4 gofry. Powiem Wam, że świetny, bo mam taki przepis. Właśnie Damian mi się tu czaska. Mam przepis na takie gofry chrupiące. Także więc super. 4 już mamy, kolejne się pieką. I moi drodzy, gofrownica stara, bo stara, ale powiem Wam, że podołała, dała rady. Także zobaczcie, cała sterta po prostu gofrów. Także jak widzicie tutaj cała sterta. Także będziemy jeść do woli, jak to chce. Z cukrem pudrem, z dżemem albo z bitą śmietaną. Jak to będzie chciał. No, także widzicie, tyle tego się zrobiło. Powiem Wam, że gofry naprawdę super wyszły, fajne, ale powiem Wam, że najgorsze to jest właśnie mycie tutaj tej gofrownicy, ale powiem Wam, że już się uporałam, ona już jest dość stara, że nie wszystko tak po prostu da się już domyć, ale wydaje mi się, że jak na tyle lat, to i tak doskonale wygląda. Ile dałam rady, tyle wymyłam, a resztę, wiecie, ze starości to też i poharowane, także się więcej nie da. No ale jest wyczyszczona, także mogę ją już schować i będzie czekać na kolejne gofry.
No, także więc tak ona wygląda. Jeszcze Wam tutaj pokażę. Jeszcze właśnie widzę, że jeszcze muszę ją tutaj troszkę przetrzeć w tych miejscach, tak i tutaj tak. Bo to szorowałam, ale widzę, że się nie doszorowało, więc muszę jeszcze to tutaj przejechać i domyć. No i powiem Wam, moi drodzy, że jak było ładnie od rana dzisiaj, tak cieplutko, to teraz deszcz zaczął padać, słońce świeciło. No i niestety przyszły, zobaczcie, takie chmury. No i pada deszcz. Nie tak bardzo, no ale jednak pada. Także więc zobaczcie, jest tu mokro.
No i tak, powiem Wam, że deszczyk pada właśnie cały czas, a nawet teraz i leje. Także powiem Wam, że dobrze, że dzisiaj rano wybrałam narzutę od Kamili z pokoju, właśnie z łóżka, tą taką kudłatą, co ma. Także więc zdążyło mi to właśnie wyschnąć. Także szybko zebrałam, żeby mi tego nie zalało. A ja tak w ogóle powiem Wam, że dzisiaj taka nieogarnięta, nieuczesana za bardzo, kucyk byle jak zrobiony. Nie mam też tutaj makijażu, jeszcze coś mi chyba tutaj, nie wiem, uszczypało. Także więc, no wiecie, od rana była pogoda, słoneczko, gorąco, cieplutko. Także powiem Wam, że wzięłam się jeszcze za plewienie tych lawend, bo ostatnio nie dokończyłam z jednej strony. Także więc dzisiaj to dokończyłam. Jeszcze trochę tam ściupałam, zryłam właśnie tą ziemię, żeby była taka pulchna. No i muszę właśnie, powiem Wam, już teraz kupić tą ekowłóklinę, właśnie tą czarną taką, co mam między drzewkami. No i tam to wyłożyć, bo powiem Wam, że wiecznie tą trawę muszę tam wyrywać, plewić, bo to tam rośnie, także więc muszę właśnie kupić to. No i jakiś kamień wysypać, żeby to ładnie tam zagospodarować, zrobić. No, także wykończyć to, żeby to jakoś ładnie wyglądało, a przynajmniej nie będzie rosło to, co nie potrzeba. No nie tak? No, także więc takie mam plany. No, a teraz to co? Za chwilę idę u Damianka w pokoju jeszcze posprzątać. A tak w ogóle powiem Wam, że gofry wyszły takie pyszne, takie dobre. Także dzieci zjadły i z dżemem jednego, i z cukrem pudrem drugiego. Także powiem Wam, że no super, takie chrupiące, bardzo dobre gofry. A tak w ogóle stara gofrownica, ale powiem Wam, że naprawdę świetna, doskonale sobie poradziła. Nic się nie działo, więc no super. Dawno gofrów już nie robiłam, także Damianek chciał ostatnio właśnie gofry, miał ochotę. No to mówię dzisiaj, mówię, zrobimy. Także pojedli dzieci gofrów, jeszcze w sumie troszkę zostało. Dzień dobry moi drodzy, w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy już właśnie kolejny dzień. Jest piątek. Powiem Wam, że u nas taka pogoda, chłodno jest troszkę, bo jest rano, jest przed godziną 8, a jest 15 stopni, tylko tyle. Także więc powiem Wam, na razie słoneczka nie widać, jest pochmurnie, troszkę wiaterek wieje. No i taką mamy pogodę niestety dzisiaj w piątek. Miejmy nadzieję, że ta pogoda jakoś no, wróci szybko do nas taka upalna, jak była. Żeby to lato, wiecie, trwało jak najdłużej i ciepło było. No. A ja tutaj jestem w łazience, bo jak widzicie, właśnie zrobiłam sobie taki makijaż dzisiaj. Można było się dzisiaj troszeczkę bardziej pomalować, bo dlatego, że jest chłodno, nie ma upałów, słońce tak nie grzeje, więc mogłam sobie pozwolić dzisiaj na taki bardziej makijaż zrobiony. Także moi drodzy, kolejny dzień przed nami. Ja właśnie później muszę jechać, bo muszę kupić właśnie na targu ziemniaki, bo wiecie, jutro jest weekend, sobota, także nie będzie mi się pewnie chciało jechać na targ, bo ostatnio stałam w tak dużej kolejce na targu za ziemniakami, za truskawkami. Także więc no, pojadę dzisiaj, może też kupię truskawki, bo wiecie, w niedzielę mam gości, muszę zrobić jakieś ciasto i potrzebuję truskawki, rabarbar, no ale to się okaże, czy to będzie na targu. Także dobra, ja idę dzieciom jeszcze śniadanie zrobić, bo ja już jestem po śniadaniu, także jeszcze im zrobię, bo właśnie Damian wstał, także idę robić śniadanie. Odzywam się później pewnie, jak pojadę na te zakupy. No i ja już jestem gotowa. Taka stylowa sukieneczka, taka biała w różyczki, takie kwiatuszki, zobaczcie, i zielone listki. Także więc opaska, torebeczka. No i mogę jechać, właśnie jadę teraz na te zakupy, ale powiem Wam, dzisiaj piątek to mi się tak nie chce, bo na pewno będzie ludzi i tak wszędzie pełno. Ale na pewno będzie mniej niż jutro w sobotę. Także więc dobra, ja jadę. Hej, hej, moi drodzy. Ja właśnie jadę teraz na ten targ. Powiem Wam, kurczę, tak mi się nie chce. Bo jak sobie pomyślę, że będzie tyle ludzi, to powiem Wam, nie lubię ostatnio coś robić zakupów, nie chce mi się stać właśnie w tych kolejkach. No ale muszę, bo wiem, że jutro będzie pewnie więcej ludzi. Właśnie radio mi tutaj idzie. Ale powiem Wam, że ubrałam sukienkę, tą, co Wam pokazywałam. I zrobiła się pogoda. Słoneczko świeci, chmurki schodzą, niebo się robi błękitne. Także super. Powiem Wam, że ja zawsze jak ubieram sukienkę, jest taka nie za bardzo pogoda, to potem jest słoneczko. Nie wiem, jakoś to tak działa. Dlatego ubrałam sukienkę i mówię, może się zrobi ciepło. Właśnie mi się tu klima włączyła. Dobrze, bo nie będzie gorąco mi tu w samochodzie duszno. Także spoko. Dobra, uciekam, jadę. Zakupy, powiem Wam, na targu już są zrobione. Jezus, jak to fajnie do cienia, powiem Wam, bo słońce wyszło i gorąco. Także idę jeszcze tylko po chleb. No i muszę na mięsny jechać. No, także więc tyle by było na dzisiaj. I tak, powiem Wam, że zaczęło padać. Właśnie tyle, co żem wróciłam ze sklepu prosto do samochodu szybciutko, bo odebrałam właśnie chleb, jeszcze z tą panią porozmawiałam. Powiem Wam, że taka milutka ta pani sprzedaje właśnie w tym sklepie, gdzie chleb, że naprawdę tacy ludzie to się mało co zdarzają. Tak my sobie porozmawiały, fajnie, super, ale zawsze jak tam jadę po chleb właśnie, to zawsze jak nie ma dużo ludzi, to my sobie tam gadu gadu po prostu. No i także powiem Wam, że jak szłam, to zaczęły lecieć takie wielkie kropy, także właśnie widać tutaj na samochodzie, że zaczyna bardziej padać. Także więc ja uciekam, bo ja jeszcze muszę jechać do jednego sklepu, muszę wędlinę jakąś kupić, miałam jechać do Intermarché, ale chyba pojadę do takiego Elmexu, on się nazywa właśnie taki mięsny. Także no, jadę właśnie chyba tam. Także zasuwam.
Moi drodzy, jednak wygrało Intermarché. Podjechałam po tego Elmexa, powiem Wam, ile ludzi na schodach stało w kolejce, że objechałam, nawet do Rossmanna miałam iść, ale tyle ludzi, że mówię, jadę do tego Intermarché. Także jestem teraz przed Intermarché, no trochę jest na parkingu samochodów, ale zobaczymy, jaka będzie kolejka. Także idę, lecę i zobaczę. W końcu wyszłam z tego Intermarché, powiem Wam. Ile ludzi, jaka kolejka na mięsnym, ale powiem Wam, że tak. Jeden znajomy, drugi znajomy i tu z jednym porozmawiałam, z drugim, także też wszyscy stali w kolejce. Także powiem Wam, że ten czas jakoś przy tych rozmowach jakoś szybko zleciał. Tak więc jadę do domu, kupiłam wszystko, prawie wszystko, co chciałam. Tylko nie kupiłam dzisiaj rabarbaru, bo po prostu nie było. Także więc myślę, jakie zrobię to ciasto kolejne, drugie, ale no nie wiem, zobaczymy. W każdym bądź razie jutro pewnie będę musiała jeszcze jechać na targ, ale to w czas rano, bo w czas rano pojadę chyba do Biedronki, więc może mi się uda rano w czas na targu kupić. Pojadę gdzieś koło 7 godziny, także więc wiecie, <laughs> nie będzie dużo ludzi na targu, bo oni stoją już od 6 czy od 5 rano podobno, także więc pojadę sobie tak w czas. Dobra, a teraz uciekam, jadę właśnie do domu, bo muszę zrobić jeszcze obiad. Chociaż ze wczoraj mi tam trochę zostało, no ale dzisiaj muszę jeszcze coś właśnie dorobić. Powiem Wam, że wczoraj my się tak najedli tymi goframi. Takie pyszne właśnie te gofry były, że no muszę zrobić kolejnym razem znowu gofry. Dobra, jadę. Powiem Wam, że przestało padać. To tylko tak postraszyło, szczerze mówiąc. I świeci słońce, czyli od nowa jest pogoda. Także ja jadę do domu, zrobię ten obiad, no i nie wiem, może jakieś pranie z pościeli. No zobaczymy, jak to będzie z tym słoneczkiem. Także jadę właśnie teraz do domu już. Zabieram się właśnie za obiad, bo powiem Wam, że już jestem właśnie w domu. I jak właśnie zrobię ten obiad, to później Wam, moi drodzy, pokażę, jaka paczuszka przyszła do mnie. To jest paczuszka powiązana ze współpracą z taką firmą, z kosmetykami, także później Wam właśnie tutaj pokażę, co to za kosmetyki. Moi drodzy, a za chwilę Wam pokażę, jaka do mnie przyszła paczuszka od BINGOSPA. Także za chwilę ją otworzę i Wam pokażę, co tutaj się znajduje.
A tak a propos, zanim Wam pokażę tą paczuszkę jeszcze, to zobaczcie, jaka jest pogoda. No niestety tak się zepsuła, że jestem szczęśliwa po prostu, że zdążyłam przyjechać do domu, że nie pojechałam później na te zakupy. Bo by mi, zobaczcie, tak niestety dolało. No powiem Wam, że przecież u nas nic nie zapowiadali, że coś takiego będzie. No i tak strasznie leje. Zobaczcie. Damianek, ale leje, co? Damian tutaj skacze na tarasie. No, nieźle. Ale by mi dolało. Tak więc taka pogoda na teraz. Dobrze, że rano pojechałam, bo teraz powiem Wam, jest około godziny 13. No i tak się popsuło. Zobaczcie. Leje coraz bardziej.
Mama!
No. Ale pada, co?
Wziąłem Stefana do domu.
No dobrze, Damian wziął Stefana, naszą papugę, do domu właśnie. No. Czyli taka pogoda. Niestety, moi drodzy. To jest lato. Raz gorąco, raz upalnie, raz deszcze, burze, no. Moi drodzy, już wracam do Was moją paczuszką. Tylko nie wiem, czy mnie tu dobrze będzie słychać, bo strasznie leje, powiem Wam, taka ulewa, grad leci przeokropnie. Ale dobra, miejmy nadzieję, że będzie mnie dobrze słychać. Jest to paczuszka od polskiej firmy, polskiego producenta, nazwa BINGOSPA, z którą właśnie zaczynam współpracę. Powiem Wam, że są to kosmetyki, ja tu mam taką małą ściągę, bo jeszcze firmy dokładnie nie znam, bo to dopiero pierwszy raz będę testować te kosmetyki, także powiem Wam, że w skład kosmetyków to jest głównie naturalne surowce, ekstrakty roślinne oraz niespotykane kompozycje zapachowe. I powiem Wam, że są to kosmetyki przeciwzmarszczkowe, wyszczuplające oraz preparaty myjące i kosmetyki do codziennej pielęgnacji. Także jak wejdziecie na ich stronę, ja Wam tutaj podlinkuję, pod filmem będziecie mieć ich stronę, także jeżeli ktoś będzie zainteresowany tymi kosmetykami, to wejdziecie na stronę i sobie zobaczycie, jakie kosmetyki mają. Także dobrze, moi drodzy, ja nie będę już tutaj przedłużać, na pewno Wam tutaj napiszę też, co to jest za firma, tak jak mówiłam, i pod spodem, pod filmem tak samo. Także ja sobie wybrałam niektóre rzeczy właśnie od nich, co bym chciała właśnie przetestować i mi przysłali. Także powiem Wam, że jako pierwsze to jest Serum, odżywka do włosów, olejek arganowy, komórki macierzyste z cytrusów. Także powiem Wam, że jeszcze nie miałam czegoś takiego. Zobaczcie, to tak wygląda. Także na pewno przetestuję, zobaczymy, jak będą się moje włosy potem zachowywać. Także takie serum właśnie do włosów. Kolejne to jest krem na szyję i dekolt z kolagenem i algami. Także tak wygląda taka buteleczka. I następne to jest, już Wam tu mówię, to jest szybkie serum do pielęgnacji twarzy, szyja i dekolt. Także kolejna. Powiem Wam, że jestem bardzo ciekawa właśnie tych kosmetyków właśnie z tej firmy. I jedziemy z następnym. To jest, już Wam tutaj czytam, przeciwzmarszczkowy krem do okolic oczu i ust z kwasem hialuronowym. Także taka buteleczka. Także będziemy testować i na pewno Wam w którymś filmie na pewno powiem, jak zachowuje się właśnie skóra, czy włosy, zależy co do czego jest, czy to jest fajne. Kolejne to jest, właśnie jestem bardzo ciekawa tego, co tutaj mam. To jest migdałowe masło shea do ciała. Powiem Wam, że naprawdę to przepięknie pachnie. Ślicznie, ma taką konsystencję. Zobaczcie, ono jest dość gęste, to jest do ciała. Także no super wygląda i pachnie. Także jestem bardzo ciekawa tego, na pewno przetestuję. Ja uwielbiam właśnie takie z migdałów, masło kakaowe, coś super. Następne, to już dostałam, to jest 100% skrzyp polny, 100% skrzyp polny, też będziemy testować. Następne to jest kolagen i to jest kolagen do użytku zewnętrznego, także taki kolagen dostałam też. I ostatnia rzecz, jaką jest, to jest arganowa sól do kąpieli bez konserwantów, zapachu i barwnika, czyli taka sól do kąpieli. Także moi drodzy, będziemy wszystko testować i powiem Wam, że na pewno Wam nagram taki film właśnie Po użytku właśnie tego, jak te rzeczy się zachowywały na mojej skórze, na włosach. Także moi drodzy, jeżeli jesteście właśnie zainteresowani, linka Wam zostawię pod filmem, także sobie wejdziecie i zobaczycie właśnie, co to są za kosmetyki. Także moi drodzy, na tyle by było właśnie z kosmetyków. To jest firma BINGOSPA, jeszcze raz podkreślę. Także zapraszam na stronę właśnie do BINGOSPA. Moi drodzy, już będę kończyć tego vloga. To jest vlog dwudniowy. Także więc, moi drodzy, ja Was serdecznie pozdrawiam. Buziaczki. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału. No i oczywiście, jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Wciśnijcie dzwoneczek, wtedy będziecie na pewno na bieżąco z każdym moim filmem. A ja już dzisiaj uciekam. Życzę Wam miłego weekendu, bo wiecie, że dzisiaj mamy piątek. Także więc buziaki. Pozdrawiam serdecznie. No i cóż, widzimy się w kolejnym vlogu. Pa!